Cześć, dzień dobry moi drodzy. Ja zawitałem do biura wczoraj późno, położyłem się spać, bo pracę skończyłem przed trzecią. Więc dzisiaj kakus mnie obudziła trochę, że taki zaspany jestem. Idziemy do WeWorka. Idziemy, ale czy to są święta już? Są święta. O, ale fajnie. Wesołego vlogmas. Ale pięknie jest. O, a gdzie jest? U Baryski, dobra, zaraz pójdę. Ale fajnie. Te są świetne, nie? A gdzie je zamówiłeś? Tak? No i macie tutaj jak we Florze dziadki do orzechów. <laughs> Jest stanowisko czekolady. Sprawdźmy to. O, tutaj Karolina skończyła właśnie live'a. Można już oglądać filmy świąteczne. Robią paczki dla was, dla aktywnych widzów. Paczki dla aktywnych widzów, bo co miesiąc oczywiście pod koniec miesiąca wybieramy aktywnych widzów, więc pamiętajcie, żeby komentować, lajkować, być po prostu aktywnym i wtedy są wybrani aktywni widzowie, bo teraz na YouTubie nam się wyświetla to, więc chcemy, żeby też nie co miesiąc trafiało też do tych samych, ale pamiętajcie, że możecie też dostawać często, to nie znaczy, że dostaliście raz, to już drugi raz nie dostaniecie.
I pokażę Wam od razu, jak wyglądają zestawy uzdrowisko w tym roku. Tak przepięknie zaprojektowane z kwiatami, z owocami, takie motywy roślinne, jak to u nich. Zestawy oczywiście dostępne online i w drogeriach. Bardzo mi się podobają i zajrzyjmy sobie, jakie są składy. Oczywiście one wychodzą o wiele korzystniej cenowo niż pojedyncze produkty. Tutaj linia przeciwzmarszczkowa, 3 produkty. Tu mamy piękno pełne blasku i moja ulubiona witaminka C, z serum i z kremem. Tutaj mamy Virtuose, czyli słuchajcie, to najbardziej luksusowe, przeciwzmarszczkowe, liftingujące serie. Kreator Piękna i Wymiar Piękna, multikrem i serum globalnie odmładzające. Wiecie co, otworzę, bo chcę zobaczyć, jak wygląda w środku. One zawsze co roku są tak cudnie zapakowane. W zeszłym roku Wam już pokazywałam też, tak fajnie się wysuwały. Zobaczymy, jak tym razem to wygląda. Zobaczcie tylko, czy nie jest to istne cudo po prostu. Cudownie wygląda ta paczka i myślę, że każda kobieta chętnie by taką dostała, żeby się kremami fajnymi wypielęgnować. Zestaw dla perfekcyjnej cery, czyli mamy tutaj naparowy żel myjący, który bardzo lubię, i całodniowy krem przeciw niedoskonałościom. I ostatni zestaw, który tutaj mam, to jest Zestaw z czarnym tulipanem. Kiedyś używałam tego kremu. To jest akurat poranna wersja i jest nawilżający tonik Esencja. Tonik Esencja jest bardzo fajny, taki bardziej skoncentrowany i on jest na bazie naparów, a nie na bazie wody. Także super sprawa. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie w tych zestawach. Mamy prezenty, mamy Calmię, deszcz pada, a patrzyłam dzisiaj na kamerach na działce, że pada śnieg, a w Warszawie deszcz. Lecimy, słuchajcie, do znajomej agencji. Spotkać się szybko z Kamą i odebrać nasze kurtki. Pokażę wam z, słuchajcie, naszego ostatniego eventu. Zobaczycie sobie.
Ja nie mam czapki, ani nic.
No ja też nie mam nic, ale szybko.
Ja się ubrałem, żeby ładnie wyglądać, a nie żeby...
Dzisiaj zabieramy dziewczyny z biura do fabryki czekolady, wyobraźcie sobie, do Wedla, do muzeum. Będziemy mieć oprowadzenie z przewodnikiem, a później zabieramy dziewczyny na jedzenie.
Powiedziałaś dziewczynom, gdzie ich zabieramy, czy nie? Nie mówiłaś, czy dziewczyny mają niespodziankę świąteczną.
Dziewczyny nie wiedzą, że jadą do... Tak, dzisiaj fabryka czekolady, myślę, że im się spodoba.
Myślę, że im się spodoba, tak.
Na pewno. A później pomyślałam, żebyśmy poszli do Konesera, do tej azjatyckiej restauracji, bo ona jest genialna, a dziewczyny kochają azjatyckie, szczególnie Betty.
O, fajny pomysł.
Także myślę, że im się spodoba. Że jej nie ma tej niebieskiej, nie? Bo taka, wiesz, inna.
Karolina tutaj ogląda kurteczki z regaty.
Tak, oglądam. Te piękne płaszcze. Zobaczcie te podszewki. Te podszewki to jest mistrzostwo. To są właśnie z kolekcji Christian Lacroix. Oczywiście Darek sobie wybrał basicową, a ja sobie wybieram nie basicową. Tak.
Ja już mam swoją. Jestem gotowy na zimowe dni. W sumie jeszcze śnieg nie spadł, ale na naszej działce już śnieg jest.
Tak, dzisiaj patrzyliśmy na kamerach, to śnieg jest.
Więc jak polecimy w weekend, to będzie można zobaczyć już bałwana jakiegoś.
Fajnie wyszliśmy, Boże, chwilę pogadać.
Jesteśmy. Fajnie było, naprawdę.
Bardzo fajnie, mamy nowe kurtki, które dostaliśmy na wyjeździe regaty, a tam wtedy nie dojechały, więc fajnie, będziemy mieć nowe puchówy na zimę, to później wam pokażemy. Ja mam w kolorze zielonym, Darek oczywiście jasno, jak to on. I teraz właśnie poprosiliśmy dziewczyny, żeby zeszły do garażu i ruszamy. Nie wiem, fotelik chyba trzeba przerzucić, przepiąć. I słuchajcie, zabieramy dziewczyny do fabryki czekolady, nawdychać się trochę pięknego zapachu, zrobić sobie aromaterapię i wiecie, trochę serotoninkę <laughs> podnieść od czekolady, od zapachu. I słuchajcie, i później na jedzonko. Także dziewczyny nic nie wiedzą, ale chcemy spędzić z nimi taki fajny dzień. Dawno nie byliśmy na żadnym wyjeździe, wyjściu. W świątecznym ciągle nie ma czasu, więc teraz jak się znalazł taki dzień właśnie, to mikołajkowo to zorganizowaliśmy. No i dojechaliśmy właśnie, kminimy, z której strony się tu wchodzi. Wejście jest od Emila Wedla 5. Także i od z Parku Skaryszewskiego, więc nie mam pojęcia, czy z tej strony, czy od tyłu. Idziemy właśnie znaleźć wejściówę. Zostawiłam sobie kurtkę w samochodzie. Bo, o, chyba tu jest wejście. Czy wtedy się tędy wychodziło? Bo już raz byliśmy w tej fabryce.
Patrzcie na wejściu. Darek podekscytowany, na wejściu czekolada płynie. I idziemy!
Dzień dobry, ja nazywam się Anita, będę Państwa przewodniczką. Czekam tam dalej po linii podawczej, aby zamienić się w mleczną tabliczkę czekolady. Ta masa przypomina nam trochę takie ciasta, możemy znaleźć w całej Polsce, jak i poza jej granicami. Jeżeli chodzi o eksport, to znajdzie się owca, o którym teraz trochę więcej powie nam nasza specjalistka i pierwszy specjalny gość na dziś, dlatego poproszę, abyśmy stanęli przodem do tego ekranu.
Wiecie, że te owoce wyrastają prosto z konarów, gdzie rosną kakaowce? Wszystkie prace wykonujemy starożytni Majowie. To niesamowite, prawda? 50 ziaren pokrytych białą, słodką, owocową pulpą.
Aby dobrze z każdej strony nam się wysuszyło. Jest to ważne, ponieważ wtedy pozbywamy się, one już ziarna są prażone, na przykład obracane. Ten bęben cały czas się obraca, tak aby z każdej strony dobrze i równomiernie nam się wyprażyły.
Będziemy próbować. To są nipsy z kakao. O, i to czasami ludzie też spożywają.
Dyspensery, one wszystkie trzy są takie
Pyszne.
No, dobra. Mega dobre.
Na to, żeby czekolada zyskała piękne, kolorowe i przede wszystkim funkcjonalne opakowania.
naszych worków. Tak, pewnie możecie sobie testować. A te po mojej lewej stronie są to typowe symbole ghanijskie z ich objaśnieniami.
Coś mi nie idzie.
Od razu Państwu podpowiem, że ten budynek, a ten, który znajduje się obok naszego muzeum, ten biały, jak widzieliśmy na makiecie, są to te same budynki. Firma szczęśliwie przetrwała II wojnę światową, powstanie, tym razem ma nam ciekawego do powiedzenia nasz kolejny specjalista.
Dobrze, że jesteście. Zastanawiacie się pewnie, co to za eksperymenty. Pracuję nad tym, żeby czekolada miała piękny kolor, połysk, smak i teksturę. Potem proszę ziarna, dzięki czemu wydobywam ich smak i aromat.
Zobaczcie, jakie piękne koło. O ja! Odczucie w trakcie jedzenia, aromat. Boże, kto nie kocha czekolady? Temperowanie czekolady, Darka ulubiony temat. Z czego składa się czekolada? Miazga kakaowa, kakao, tłuszcz kakaowy, składniki mleczne, cukier. I pani nam tu powiedziała, że w czekoladzie gorzkiej nie ma opcji, żeby było 100% gorzka, że to jest chwyt marketingowy, że maksymalnie co można zrobić to 95, bo są zawsze dodatki w czekoladzie, takie, żeby stworzyć ją. Nie może być taka czysta, wiecie, bez niczego. No, nie jestem fanką białej. Jestem fanką gorzkiej i deserowej. Mleczną też oczywiście bardzo lubię. Białą jakoś najmniej. Dajcie znać w komentarzach, jaką wy lubicie czekoladę najbardziej. Co, Darek, masz teraz ochotę na czekoladę? Powiedz nam tutaj.
Tak, ja tu sobie oglądam o temperowaniu czekolady.
Wszystko nagrywa Darek. Tak, a ty to wszystko wiesz o temperowaniu chyba, co?
No tak, ale wiesz, fajnie, zobacz, jak to ładnie pokazali.
No.
Zobaczcie. Jest I właśnie z tego powstały to projektant
Super wygląda.
Super.
Idziemy zobaczyć torcik.
Panie nam tutaj machały. Tutaj panie ręcznie robią każdy torcik. Nawet dla Marcina, dla kogoś. Wszystko pojedynczo robią.
Ale widok, słuchajcie, na całą Warszawę Darek nagrywa. Wow. Tutaj fabryka z góry. Kiedyś byliśmy w tamtej części drugiej. Też widzieliśmy robienie torcików, ale to było jeszcze przed pandemią. A tu widok na Park Skaryszewski. Niesamowity.
Ale coś na pewno będzie. Może jakaś kawiarnia.
Kawiarnia powinna być na górze, co? No widok jest piękny, słuchajcie.
Kawiarnia to by było. Widok niesamowity. Są kostki z drewna, instalacje, to się świeci.
Darek, instalacje. Tak.
No jest świetne, no super, super zrobili, super.
Jak oceniasz w ogóle wycieczkę?
Ja oceniam 10 na 10. Dycha.
Jest super, ale uważam, że z mniejszymi dziećmi nie przychodźcie tu.
Nie, nie przychodźcie.
Wynudzą się, jest dużo faktów.
Jak mają mniej niż 7 lat, to nie przychodźcie.
Myślę, że nawet nasza córka nie dałaby rady.
Tutaj są maluchy i nie ma dla nich atrakcji.
Nie, i się nudzili się, jedzenie czekolady było dla nich fajne i tak dalej, ale wiecie, te fakty historyczne, daty, to dla nas było ciekawe. Weźcie przewodnika, ale jak jesteście starsi, a dzieciaki, no to tak może bardziej na warsztaty. Takie jest moje zdanie. No zobacz, no muszę wziąć kalendarz adwentowy.
No i co? Kalendarz adwentowy.
No muszę wziąć dla córy.
Przepiękny jest.
No.
Bajeczny.
Nie, nie wezmę ten.
Świąteczny musi być.
Jest to się...
Piernikowe ptasie mleczko. O, to tego to zabieram. Hop.
Tu więcej kalendarzy nie ma. O, naklejki są.
Naklejki tatuaże. Fajnie to zrobili, zobacz.
Fajne tatuaże.
Piasek sensoryczny nie wierzę. Biorę dla Lali. Do zabawy.
Karolina, to jest złe miejsce dla nas.
To jest ja kocham. Patrz, patrz, czekoladowy.
Biorę dla córy, to bierzemy dla córy. <laughs> Ale nie, to szybko zginie.
Plantacja kakao.
To lepiej, chyba weźmiemy, co?
Tak. No.
Ja chyba sobie też wezmę.
Bardzo ładnie wyglądają.
Się.
A są dwa różne, nie?
To dobra cena.
Ale bo to jest cena od tego kubka, tak? Czy nie?
Chyba ptasie mleczko, wydaje mi się.
A gdzie jest cena?
My, moi drodzy, trafiliśmy na Pragę. Mamy mikołajkowe wyjście. A Betty ma świątecznego karpia na koszulce.
Tak. Mandarynki, karp, chtrucla.
I co tam masz jeszcze? A tam jeszcze...
Przyznaj się.
A, tam jest inne.
I pada. <laughs>
Powiedziała, że to jest święta idealne.
Christmas time, ale to jest zarąbista koszulka.
Tak.
Taką koszulkę potrzebuję na działkę. W chaosie kolekcja jest, tak?
Tak, świetne wzory.
Tak, właśnie tak.
No muszę taką mieć.
Jeszcze był barszcz, ale już nie było.
Wpadliśmy zjeść mało świąteczne jedzenie, ale mamy świąteczne herbaty. Przede wszystkim dookoła świąteczny klimat. Tu mamy rozgrzewającą.
O Jezu, ostre takie, mówię wam, o Jezu.
Ostre, co jest ostre? Kimchi.
Ja nie wiem, co cię na kimchi natknęło.
Tu jakiś napar.
Chciałam spróbować, żeby nie było, że się zagadała.
Ale to było bardzo dobre, ten szpinak był.
Dobra, no.
Ja mam jeszcze miso. No i jest choinka, jest świąteczny vibe. Dobrze, mamy smażony ryż, krewetki z czosnku, kaczka już zjedzona.
Pyszna kaczka.
Tu były krewetki na ostro,
Bardzo ostre.
ale kaczka wow. Bardzo dobra. To teraz czas spróbować ten smażony ryż.
Kurczaka nie zamówiliście żadnego.
Mam nadzieję, że to jest jajko, ale widzę, że już jest jajko.
Jest jajko. Wybaczam.
Dobrze, moi drodzy, wróciliśmy z jedzenia. Jeszcze mały problem w restauracji mieliśmy, troszkę szachermacher tam był z tymi płatnościami, nie podobało mi się to.
Ale udało nam się w końcu. W sensie, coś tam było, nie wiem.
Pan mówi, że czy możemy gotówką, że terminal nie działa, nagle terminal zaczął działać, coś mi się to nie podobało, więc było troszkę dziwnie.
No coś tam, było w każdym dziwne. No.
A teraz wracamy do domu i później po córę, ale pewnie będziemy dużo pracować przed kompem, więc żeby nie zamulać, chciałbym się z wami pożegnać już w tym vlogasku.
Tak.
Troszkę tutaj ciemno.
Ale dzień nam się bardzo podobał. Powiem wam, że w ogóle, żeby się tak, wybrać się, ale wybierzcie się z dorosłymi ludźmi.
Świetna atrakcja ta czekolada.
Niestety, ale dla dzieci tylko starszych.
My chcemy mamę zabrać.
Było tam sporo, słuchajcie, dzieciaków takich w wieku szkolnym, to trochę się wynudziły. Oczywiście najfajniejsze były te momenty, gdzie można było spróbować czekoladę zjeść, na koniec się dostawało. No cena niewysoka, bo 70 zł z przewodnikiem to jest super.
Tak, tak.
Pani przewodnik była ekstra, bardzo świetnie opowiadała, ciekawie.
Świetnie opowiadała. Pozdrawiamy, bo nas rozpoznała.
Tak. Także staraliśmy się tam jej nie nagrać, ale żebyście troszkę usłyszeli, jak to wygląda.
Więc bardzo pozdrawiamy. Jak opowiada, bo wiedzę miała ogromną.
No, o Wedlach, o rodzinie Wedlów, bardzo ciekawe.
Więc jesteśmy bardzo zadowoleni z tego wyjścia. To takie mikołajkowe wyjście z naszymi dziewczynami, bo dawno nigdzie nie byliśmy, bo ciągle, wiecie, czas jakoś leci.
A jeszcze na świąteczną musimy się wybrać, ale to musimy dobrze zaplanować.
I jeszcze Wam pokażę, co kupiliśmy w fabryce czekolady. Tutaj ptasie mleczko piernikowe. Wzięliśmy 3 opakowania, bo tutaj na działkę i też może na jakiś prezent. Kubeczek. I tutaj bardzo dużo osób kubeczki kupowały. To jest ten właśnie z zebrą, <laughs> ten warszawski. Były też takie oblane czekoladą. Kubki były niedrogie, bo za około 20 zł. Piasek sensoryczny dla córki o zapachu truskawkowej czekolady, oczywiście niejadalny. No i wzięłam jej też, musiałam jej wziąć kalendarz. Musiałam, jest śliczny, z tym Mikołajkiem, z tym bałwankiem, no ekstra to wygląda. Także to są nasze zakupy z fabryki czekolady. Próbujemy piernikowego.
Andrzej mleczko.
Mhm. Słynny czasownik. Czuć cynamon. Poczekaj, Klaus, poczekaj.
Cynamon, śliwka. Co tu jeszcze jest?
Mhm. Pyszne.
Fajny dzień w ogóle.
Bardzo fajne. Właśnie mi dziewczyny piszą, że też są zadowolone z wyjścia firmowego, więc super. Ja uciekam jeszcze nagrać jeden kalendarz, bo właśnie mi przyszedł do biura. Także się z Wami żegnamy.
A my jutro jedziemy ekipą pakować świąteczny boks prezentowy dla Was, który zapewne jest już na stronie, jak oglądacie tego vloga.
Więc też wszystko pokażesz, nie?
Więc jutro będziemy Wam nagrywać.
Będzie super wypasione, tak wypasione. A i dziękujemy za wszystkie, za tak dobre przyjęcie mydełka jasnego, jasny brąz. Bardzo dużo Was kupiło. Takie zainteresowanie mieliśmy na stronie.
Tak. Nie spodziewałem się.
Widać, że tyle osób czekało na to jasno-brązowe mydełko.
No, bo wiesz, jest dużo blondynek, nie? Po prostu.
Po prostu w naszym kraju są blondynki. Dobra, uciekamy. Trzymajcie się.
Pa, pa.
Love you, bye.